Cześć, późno wieczorne kręcenie towarzyszy. A, Julę nie naładowałem, no ale co z tego. Jadę na dwóch, Jula i konwój. <clears throat> Pokręcić się. Lubię wieczorową porą wyjeżdżać. Bez względu na to, czy jest lato, czy zima, tak jak w tym przypadku. Bo... No bo jest fajnie, no. Jest magia. Ja tutaj powinienem gdzieś w prawo skręcić, wiecie. Teraz jest <clears throat> ciemno jak diabli. Jak to widzicie i... Mm, tu powinienem gdzieś skręcić w lewo, ale gdzie ten skręt był w lewo? No dobra, chrzanić. Pojedziemy. A, nie, to chyba tutaj, czekajcie. Czy tutaj to jest? Nie, tutaj nie. Jedźmy jeszcze kawałek dalej. O, tutaj chyba. Tak, las. Las ma to do siebie, że <laughs> po ciemku jest całkiem inny. O, okej. Ale cisza. Nie, kamera jest za słaba, żeby zobaczyć, ale jest gwieździste niebo. Więc zima będzie kontynuowana w jutrzejszym dniu. I będzie zimno dzisiaj, no. Na pewno. Już czuć, że jest zimno. Ale uwielbiam, uwielbiam. Po prostu uwielbiam jazdę wieczorną po lesie. Kaczki dziś hałasują z lewej strony. A można sobie jechać tędy tutaj. Okej.
Nie są łatwe warunki w jeździe w nocą, ale... Ała. O, wodospad. Już słychać Niagarę. <laughs> Mam czołówkę Olighta, jakąś trzystowatówkę na głowę. Nie wziąłem, mój błąd. Ale... O. Super, nie? O, pewnie, że super. Uff. I chcę zobaczyć, czy da się przejechać pewną drogą, <clears throat> którą też nigdy wcześniej nie jechałem, bo jakoś nie było okazji do tego. Opa! I teraz tak. Wiem, że tutaj gdzieś droga prowadziła, ale czy jest sens się teraz pchać tą drogą? Ha. Czy to była druga strona, albo ta strona? Co, pra- co prawda mam tutaj kalosze niby takie, ale wiecie, no te kalosze są takie, takie o ile. To nie są wodery. No ale jest jakaś tam droga. Zobaczymy, czy da się w ogóle tędy przejechać jakoś. Albo przejechać, przejść. No, głowa nisko. Bo kamera cenna. No i co dalej tutaj się dzieje teraz? Hmm, może głupi pomysł to jest. Nie, to jest głupi pomysł. Głupi, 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 głupi pomysł. Dobra. Nie było tematu. Tu trzeba wrócić, jak będzie dzień. Nie ma przejazdu. Na sto procent.
A tak yerby bym się napił. Z nią chęcią. Zobaczymy, czy będą mieli jakiś napój na bazie yerba mate. A żabkę już widać. Także luz. Yerby nie mieli, ale wziąłem takie sobie, o. O matko, wiecie co zrobiłem teraz? O, chyba będzie koniec przygody na dzisiaj. Ale gleba. Ała. Głupi błąd. Czeski błąd zrobiłem. Usiadłem. Buty mi nie naleciało, całe szczęście. Yy, ale dupę mam mokrą. Nie wierzycie? To zaraz wam pokażę. Widzicie? Cały mokry. Cały mokry. Najgorsze, że kawałek mam do domu jeszcze. A gleba przez to, że mi się nie chciało opuszczać szczycy. No i szczycy regulowane, nie wiem czy się dorobię tak szybko, ponieważ moja rura ma trzydzieści przecinek cztery rozmiar, więc yy, generalnie nie ma takich szczyc. Jak są, to są sto milimetrów. No to, to mi w ogóle nic nie daje. Ja potrzebuję sto pięćdziesiąt milimetrów szczycę, która się będzie wy-, wyciągała, tak? Wiem, mogę redukcję zrobić do... Yy, jakie tam są rozmiary? dwadzieścia siedem dwa, no ale też nie ma sto pięćdziesiąt. Największy jaki tam mi się udało to chyba jest sto dwadzieścia czy sto dwadzieścia pięć milimetrów, więc to też w ogóle w grę nie wchodzi. Interesuje mnie tylko i wyłącznie sto pięćdziesiąt milimetrów, no więc tak trochę lipa.
No, zaczęło strasznie dmuchać. Uff, robi się nieprzyjemnie. A nawet bym powiedział, poniżej komfortu. To wszystko na dzisiaj. Do następnego filmu. Cześć.